Siemka, ja jestem Triot, a to jest następny odcinek z NieR Automata. Eee, I mam dostarczyć, jak pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka, filtr oleju dla Anemone. No. Eee, że od Pascala mam... W sumie to już było to, co będę tłumaczył. Eee... Ciekawe, czy można to sprzedać. Dobra. Yy, co jeszcze zrobiłem między odcinkami? Bo trochę pograłem. I jak widzicie po statystykach już są trochę inne niż z poprzedniego odcinka. Yy, pobawiłem się trochę chipami i znalazłem bardzo ważną rzecz. Nie muszę szukać yy, chipów na plus trzy, tylko mogę je złączyć. I powstaną na przykład plus cztery, tak jak tu, plus trzy Shockwave, Melee Defense plus trzy, Deadly Heal cztery, Max Up cztery, Offensive Heal no, plus dwa, trochę tak, tak, tak jakby to nazwać. Trochę kuleje pod względem innych, ale jest. I Auto Heal na trzy. Wiem, że można chyba max do ósmego poziomu tak yy, łączyć. I zanim pół fok. Zanim pójdę do Pascala, to pogadam z tą panią. Mm, że możemy być nawet zdolni do... Nie, nie, nie powinnam pytać, to by było zbyt rude. Google, y, Google tłumacz time. Yy, tłumacz... Niegrzeczne właśnie. Myślałem nad okropnym, ale to by było zupełnie inne słowo. Eee, pogadam z nią. Eee, że... To jest... Aha, jej przyjaciółka zaginęła.
Mm. A, czyli weszła mu piosenka z pozytywki do głowy. Eee. Mm. Aha, że co jest jeszcze gorsze, to to, że pamięta tylko pierwszą część piosenki. Yy, a, że nuty go, w sensie no, melodia go, nie wiem, jak to nazwać. W sensie, że driving. No, że nie może mu wyjść z głowy. Eee... Aha, że ten. A, że ma mi pomóc y, wrócić do obozu. Dobra, ale miałem jeszcze szukać tej, tej jednej babeczki. Aktywne. No, trochę się tych questów tu zrobiło i to mi się tak nie do końca podoba, no ale... Jak ja tam mam wejść? Let me in! A to sobie otworzę. Mm, large recovery. Dobra, ale stoper musimy iść. Włączyłem go, ale zminimalizowałem przez przypadek. Dobra, gdzie jest ta babka? Jak mogę tam zejść, żeby ją od- odnaleźć? O! Tam nie przejdę. W ogóle gdzie jest ten y, miejsce poszukiwań? Tu.
Szczerze coś czuję, mam takie spore wrażenie, no a że powinienem móc tam wejść. Aha! Czyli to tyle. Ja pierdzielę, tyle się męczyłem, żeby się... No to... A, mogę z nią o tym pogadać? Dobra, ale chcę... O! Wait, kuźwa. Mylą mi się już przyciski. Yy... Pan, którego dobrze znamy, mój mentor, chyba już jest gotowy do nauki. Wie- Wiecie, o kogo mi chodzi, nie?
Well, what do you think?
<clears throat> He just started transmitting to us directly.
Now do you believe we're not a threat?
Your mouth can say anything it wants, but you still don't have a heart.
I suppose that's technically accurate.
Patrzcie, jak to jebnie.
Yes, well, you're free to visit our village whenever you like.
Kara to ostro. Dobra, zanim pójdę oddać Pascal rzeczy, to pójdę jeszcze do pana mistrza Serwa, czyli mojego mentora, z którym się uczę sztuk walki yy, pijanego mistrza i innych tego typu rzeczy. Dobra. Tylko zastanawiam mnie, czy to będzie ten sam quest od początku, czy to będzie dalsza tak jakby kontynuacja.
Rzeczy sobie pozbieram, bo w razie w to zawsze będą na sprzedaż. Bo do upgrade'owania, łączenia tych... No jak się to nazywa? Do łączenia chipów potrzebuję kasy niestety. Uuu. Witness the glories. Jebaniec ma niezłe zabezpieczenia. A fuck! Zapomniałem, że nie mogę tu unikać. Ale udało się. To tyle? Mm.
Target location data obtained. Marking on map.
Ja pierdzielę, już tyle tych questów jest, że masakra. No ale no umówmy się, nie zrobić mistrza od ojca Servo jest jak... Mm, nie zrobić questa z Yennefer albo Triss w Wiedźminie, no. Przez chwilę się zagubiłem w czasoprzestrzeni. Kurde, jak te chipy będą na plus osiem. Nie do niego chciałem rzucić, ale już dobra. To jest ten złoty ciul! O, hakuj go!
A ja nie chcę z nim walczyć, on będzie za ciężki. Nie, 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 nie. My stąd idziemy. Chodź, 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 chodź. Come on, come on, nie, nie wracaj. Ja pierdzielę, ta kamera czasem mnie denerwuje w tej grze. Znaczy w sumie to nic dziwnego, bo mam włączone auto namierzanie, no ale... Z drugiej strony, no... Mech. Nie tam, ja pierdzielę. Naprawdę mnie to denerwuje. Aha, czyli tego typa... Ała. Dobra. Jakoś poszło. Co, i to tyle, czy coś jeszcze? No jego chyba pojebało. Ale ok. Nie ma strzelania teraz. Tam nie przejdę. <clears throat> Dobra, to będzie gdzie? Na pustyni czy... Nie no, na pustyni raczej nie. Sam nie wiem, gdzie to będzie, szczerze powiedziawszy. No bo po mapie... Tu jest, wait, City, City Ruins. Tu jest... Czyli może jednak pustynia? I don't know. Chyba że to są jakieś nowe te. Range data gap. Będzie na ten, na łączenie tych e, jeepów. E, nie wiem, gdzie to jest naprawdę. Tym bardziej, że tam nie mam żadnego tego... Jak się to nazywa? Mm, miejsca save'u ani nic w tym stylu. Nie, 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 kurwa. No, czyli to będzie przy tym. Przy... No, jak się to nazywa? Królestwie, o. Tutaj nie mogę przejść. Tu nie mogę nic wkliknąć. Czyli wniosek, że tam jeszcze nie wejdę i nie zrobię tego questa. Chyba że jest jakieś przejście inne. Tędy nie przejdę. No nie no, no teraz mistrzu serwo nie zrobię ci tego questa niestety. Chociaż te schody wyglądają tak, jakbym nie mogły tam zaprowadzić, kurwa, po schodach. Nope. Chociaż, wait, tędy? Nie, dobra. No nic, no to trudno. Robimy innego questa, który się znajduje tu.
Szczerze nie chce mi się nawet z tymi maszynami walczyć. I'm too O P to fight with these machines. Eee, dobra, gdzie to jest dokładnie? Tu jest ten cyrk. Więc najprościej będzie oddać Pascalowi co jego. I przy okazji też, e, też tam dojść, bo przez te kanały mi się nie chce iść naprawdę. <clears throat> A skoro już jest po drodze, to mogę sobie wykonać tę misję dla Pascala. I od razu mówię, nie będę robił wszystkich misji w tej grze, bo ich jest od cholery. Pascal, I have something for ya. Olej. Eee...
After all, the only way to understand someone is to get to know them. Isn't that right?
Fair enough.
What's that noise?
Aha, fuck.
Operator to nine S. Emergency transmission incoming. We've detected a Goliath-class enemy inside the city ruins. It seems to be accompanied by a large number of machine life forms. All Yorha members are ordered to engage at once.
A Goliath? This was a trap. I knew it!
I promise you, we were not aware of this information. I realize the odds of you believing me are strikingly low, but I hope you will nonetheless.
We'll sort it out later. Let's go.
Operator two one oh here. Do you read me? Operator to nine S, I have bad news and I have good news. Bad first, we've confirmed the presence of two Goliath-class heavy weapon enemies.
Two of them?
Now, the good news. We've used your previous Goliath combat data to analyze the enemy, and it seems we have identified a weakness. Command has modified a firing unit based on this new intel. It's been installed on a pair of flight units that are heading your way.
That's Yorha R and D for you.
Check your map data. Operator out.
Thanks, operator. two B, Command is deploying new flight units for us. They just sent the coordinates, so let's get going.
On it.
Nie podoba mi się to ani trochę. Chociaż szczerze, może ten odcinek będzie krótszy. No taki po prostu sobie o... No po prostu taki odcinek, jakby to nazwać, poboczny. Hmm. Wait, czemu mi się tamten znacznik nie usunął? Dobra, to jeszcze sobie dojdę tam na mie-, choć, dobra, dojdę jeszcze tam na miejsce, żeby trochę przedłużyć odcinek, okej? <laughs> No też nie chcę wpuszczać osiemnastu minut odcinka, tym bardziej, że większość moich filmów to trwają po dwadzieścia trzydzieści minut. Ale myślę, że już tak jak dojdę tak do, nie wiem, dwudziestu... No wyskocz tam, ciulu. No, jeszcze chwilę. Tak, żeby trochę przedłużyć.
The flight units should be on the roof of that building up ahead. It'll be dangerous, but we're not going anywhere unless we pass through that Goliath's legs. We should be careful.
Dobra. Skoro już jestem, to ja się z wami pożegnam. Także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Czekajcie na następny odcinek, bo ten był taki bardzo pierdołowaty. <laughs> O ile można go tak nazwać. Także ja się z wami żegnam. I na razie.